Witam wszystkich, tutaj Jujas i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Painkiller Czarna Edycja. Dzisiaj zajmujemy się poziomem czwartym dodatku Battle Out of Hell o nazwie Pentagon. Zanim do niego przejdę, musicie wiedzieć, że ten poziom jest ogólnie niedostępny. Możecie go odblokować, jeżeli gracie na koszmarze, czyli tak jak to było w przypadku więzienia, czyli drugi rozdział, poziom pierwszy to był podstawki. I na tym poziomie będziemy sobie walczyć z bossem. Tak jest, dokładnie. Alastor nie jest jedynym bossem w tym dodatku. <clears throat> Właśnie on jest drugim bossem. On nazywa się Panzer Pająk. Dobrze, jakieś karty tutaj. Myślę, że niepotrzebne tutaj, chociaż nie, nie, nie. To mi będzie potrzebne na pewno. Tego nie chcę brać, bo szkoda mi kasy. Trochę. Dwa razy obrażenia wystarczą. W zupełności. Znaczy, no, dokładnie. Zaczynamy. Dobra. Jest nasz boss, Panzer Pająk, ale odejdź ode mnie trochę. No i co ciekawe, na tym poziomie jest sekret. O, skoczymy szybko. Skaczemy. Chciałem powiedzieć oczywiście, kiedy używa tego ataku. Gdy my skoczymy, wtedy nam nic nie zrobi, kiedy uderzy o ziemię. No ale tutaj tak naprawdę jest on nam potrzebny, żeby dojść do sekretu. Tak jest, on musi nas zranić, żebyśmy zdobyli sekret. Nienawidzę tych rakiet, kurwa. Pamiętam je dobrze. Zrób to teraz, dawaj, stary. Ty, nie trafi mnie, chyba. Ludzie, co wy o tym myślicie? Kurwa, spierdalaj z tymi rakietami. Dobra, lejemy go i w międzyczasie niech on nam pozwoli wykonać sekret. Co ty robisz? Zrób ten swój skok, czy jak to tam nazwać, ten atak. Patrz się na chuja. O, jest, dobra. Jest. No kurde! Nie trafiłem na skrzynki. Muszę jeszcze raz. Rób to jeszcze raz, dziadu. Dobra. Teraz trafię, obiecuję ci to. O, udało się i mamy sekret. Tylko teraz jestem strasznie zraniony do chuja przez ciebie. Kurwa. Armaty jebane.
Nienawidzę ich. Lejemy go, ludzie. Lejemy go! To jak się sprawuje? No też mu tam trochę odbiera. Nie wiem, czy ja to w ogóle rozwalam, czy nie? O dobra, nastąpi wyładowanie elektryczne. I teraz, żeby go dalej ranić, musi użyć specjalnego ataku, abyśmy mogli go powstrzymać. Zaraz, jak on tak chodzi sobie dookoła i nie atakuje, to może ja sobie pozbieram trochę życia, co? O właśnie, ty tu patrz na mnie, ty. O dobra, udało się, nastąpiły wyładowania. Teraz. Właśnie, kiedy on żyje tego. Musimy strzelać mu w gębę. I teraz stanął i nie może nic zrobić. Zaatakujemy go z tych armat szybko. Dobra, udało się i teraz znowu go możemy lać. I teraz właśnie użyję tych kart, żeby sobie pomóc. No, nawet nie trafiasz we mnie, stary. Ja jestem z boku, nie widzisz? <laughs> Chociaż Alastor się nieźle postarał z tym bossem. Sam go pewnie wymyślił. Dobra, znowu wyładowanie elektryczne, widzicie przy samym końcu H P. Żebym zdążył poniżej czterech minut, właśnie zapomniałem wspomnieć. Żeby odblokować kartę, trzeba go zajść poniżej czterech minut, a już trzecia minuta leci. Która musi na mnie patrzeć. Ty, chłopie, patrz na mnie. Chodź tu. Kart nie mogę użyć przecież. Dawaj. Jest. Teraz, które to? Które to? Tamto. Biegnij szybko, Daniel. Teraz powinniśmy go zabić już. Jeb. Jeb, koniec. Sam się zabił, już nie miał siły ze mną kurwa walczyć. Taki byłem dobry, postanowił popełnić samobójstwo. I udało się odblokować kartę. Regeneracja życia. Życie zaczyna się odnawiać dziesięć sekund po ostatnich obrażeniach. Co jest naprawdę interesujące, ale gdyby to nie kosztowało aż tysiąc pięćset, to może bym to założył. Ale niestety to jest dla mnie zbyt drogie. Dobra, w kolejnym odcinku zajmujemy się poziomem Wymarłe Miasto. A jak na razie to było na tyle. Siema.